Witam Państwa ponownie na zdalnych zajęciach z matematyki dyskretnej. Dzisiaj będziemy mówić o funkcjach tworzących. Niestety dzisiejsze zajęcia będą bardzo ponure. Liczby Stirlinga same się narzucały analogie do królików. No niestety funkcje tworzące to przepraszam, usiadłem na piszczałce, to bardzo wygodne narzędzie do rozwiązywania równań rekurencyjnych. I te zajęcia będą takie mocno techniczne dzisiaj. No dobra, zacznijmy. Co to jest w ogóle funkcja tworząca? Dla ciągu mamy sobie ciąg A0, A1, A2, A3 i tak dalej. Dla ciągu definiujemy sobie funkcję tworzącą w następujący sposób. Funkcja tworząca to będzie taki wielomian A0 plus a1x plus a2x kwadrat plus a3x do trzeciej i tak dalej, i tak dalej. To jest funkcja tworząca tego ciągu. No dobra, jakieś przykłady. Na przykład, jak mamy sobie ciąg, który ma same jedynki, no to dla niego funkcja tworząca to będzie po prostu wielomian 1 plus x plus x kwadrat plus x do trzeciej i tak dalej, co możemy sobie zwinąć jako 1 przez 1 minus x, no bo jest to po prostu szereg geometryczny. Jak mamy sobie na przykład funkcję, ciąg, przepraszam, 1, 2, 4, 8, czyli kolejne potęgi dwójki, no to dla niego dostaniemy funkcję tworzącą 1 plus 2x plus 4x kwadrat plus 8x do trzeciej, czyli to znowu jest szereg geometryczny, ale tym razem kolejne elementy przemnażamy przez 2x, a zatem takie jest tego zwinięcie. No to weźmy coś, co szeregiem geometrycznym nie jest. Rozważmy na przykład ciąg 0, 0, który ma na początku 2 0, a potem same jedynki. 0, 0, 1, 1, 1, 1, aż do końca. No to dla niego funkcja tworząca to będzie x kwadrat plus x do trzeciej plus x do czwartej i tak dalej. No i znowu się okazało, że jest to szereg geometryczny, bo tak naprawdę mamy pierwszy ten szereg tutaj, pierwszą funkcję tworzącą przemnożoną przez x kwadrat, czyli mamy x kwadrat podzielone przez 1 minus X. I ogólnie jest to prawdą, że jak przemnożymy funkcję tworzącą przez jakąś potęgę x, na przykład x do tam k, to wówczas cały nasz ciąg przesunie się o k pozycji. Tutaj widzimy, że ten początkowy ciąg przesunął nam się o dwie pozycje w prawo. No tak. No i tak jak powiedziałem, funkcje tworzące używa się do rozwiązywania równań rekurencyjnych i takie jedno równanie rekurencyjne dzisiaj sobie właśnie z użyciem funkcji tworzących rozwiążemy. Nasze równanie będzie takie. Mamy an jest równa n-1 plus 2an-2 plus 2 do n, i dla n większych równych od 2 takie równanie rekurencyjne coś zdefiniowaliśmy i warunki brzegowe a0 to 1, a1 to 4. No tak. I chcemy rozwiązać to równanie rekurencyjne, to znaczy chcemy znaleźć zwartą postać n tego wyrazu, czyli chcemy powiedzieć, że n jest równe czemuś tam konkretnie, niezależnie od poprzednich wyrazów, tylko że jest równe jakiejś konkretnej funkcji. No dobra. Pierwszy krok, jaki zrobimy, to zmienimy sobie nasze to równanie, tak żeby ono działało dla wszystkich n-ów większych równych od 0. Ale jak to dla wszystkich n-ów większych równych od 0? Na przykład dla n równego 0 tutaj dostajemy jakieś ujemne elementy. No ale to dla nas nie będzie problem, my sobie przyjmiemy sobie, że te a minus 1, a minus 2, a minus 3 to tak naprawdę są zerowe elementy, czyli że an jest równe 0 dla n mniejszego od 0. No i teraz już możemy się zastanawiać nad tym, czy to równanie działa dla n równego 0, czy nie działa. No to właśnie zastanówmy się. Weźmy sobie n równe 0. Po lewej stronie w tym równaniu dostajemy a0, czyli 1 z naszych warunków brzegowych, czyli 1, a po prawej stronie dostajemy a minus 1, czyli 0. Dostajemy 2 razy a minus 2, czyli to też jest 0. No i dostajemy 2 do zerowej, czyli 1. Czyli widzimy, że nasze równanie dla n równego 0 akurat się zgadza. No dobra, a co z n równym 1? Dla n równego 1 wiemy, że ma wyjść 4.
A po prawej stronie dostajemy najpierw 1 za a0, za a minus 1 dostaniemy oczywiście 0. No i teraz 2 do pierwszej to jest 2. Czyli widzimy, że tutaj się nie zgadza. Zgadzałoby się, jakbyśmy dodali tutaj jedynkę jeszcze, plus 1. I teraz to plus 1 zaraz sobie włączymy do tego równania, żeby ono się też zgadzało. No dla wszystkich nów większych równych od 2 wiemy, że to równanie jest spełnione. Więc jak dodamy teraz to plus 1 dla n równego 1, to równanie będzie spełnione dla wszystkich nów większych równych od 0. No dobra, i jak włączamy to, po prostu użyjemy sobie notacji Iversona. Nasze równanie będzie wyglądać zatem tak. Tak. I teraz sobie napiszemy plus n równe 1 notacją Iversona. Tak, to wyrażenie jest równe 1, kiedy n jest równe 1 i 0 w przeciwnym wypadku. A zatem jak będziemy mieć n równe 1, no to wówczas dodamy tutaj sztucznie tą jedynkę. No i teraz to równanie działa właśnie dla nów większych równych od 0. To, o co nam chodziło. Jakbyśmy tutaj potrzebowali dodać więcej, to byśmy dodali plus 5. Na przykład byśmy napisali 5 nawiasów Iversona, 5 razy ten nawias. Jakbyśmy potrzebowali coś dodać dla n równego 0, no to byśmy dodali jeszcze dodatkowo plus 3 razy nawias Iversona n równe 0. No dobra, i to jest nasze pierwsze duże osiągnięcie podczas dzisiejszych zajęć. Znaleźliśmy ładny wzór, spójny wzór na rekurencyjny, który działa dla n-ów większych równych od 0. Przepiszę sobie tutaj na kartkę naszych największych osiągnięć. No i tak. No dobrze. Mamy już tą postać równania rekurencyjnego. To, co teraz zrobimy, to użyjemy funkcji tworzących, czyli znajdziemy funkcję tworzącą dla naszego ciągu, bazując na tym równaniu rekurencyjnym. Jest do tego bardzo generalna, bardzo ogólna technika, jak to można zrobić. Wypiszemy sobie to równanie po prostu dla kolejnych nów.
Dla a0 mamy tutaj ten nieistotny element, bo mamy a-1, więc ja nie będę go wypisywał. Tutaj kolejny nieistotny element, który się wyzerowuje. Potem mamy 2 do zerowej, czyli 1. No i potem mamy element, który jest nieistotny z punktu widzenia n równego 0, dlatego, bo to jest ta notacja Iversona dla drugiego równania. Dobra, piszemy drugie równanie. A1 jest równe A0, A0, potem mamy 2 do pierwszej i potem z notacji Iversona dostajemy tutaj jedynkę. Kolejne równanie A2, A1 plus 2A0 plus 2 do drugiej plus, no i ten nieistotny element. Ja tu nie piszę tych wyrazów, które są nieistotne, bo potem no, one są równe 0, a ja nie piszę tych zer, bo potem i tak będziemy sobie jakby, no, będą potem nieistotne. Dobra. W ogólności AN, mamy równanie AN, AN minus 1 plus 2 AN minus 2 plus 2 do n tej, plus ten nieistotny wyraz poza właśnie tym n równym 1, który już rozpatrywaliśmy. No tak. No i tak, wypisaliśmy sobie wszystkie te równania. Oczywiście to idziemy z tym do nieskończoności, do n wszystkich liczb naturalnych wypisujemy te równanie. Ja nie mam tyle czasu, więc wypiszę tylko te parę przykładowych. No i teraz kolejne równania będziemy sobie przemnażać przez kolejne potęgi x. Równanie dla a0 przemnożymy sobie przez x do zerowej, czyli przez 1, czyli nic nie muszę pisać. Równanie dla a1 przemnożymy sobie przez x do pierwszej, czyli po prostu przez x. Tak. Kolejne przez x kwadrat. No i w ogólności n te równanie dla an przez x do n tej. A teraz wszystkie te równania sobie posumujemy. Dobra. I co dostajemy? Po lewej stronie dostajemy po prostu sumę po n większych równych od 0, a n x do n tej. Czyli to jest dokładnie funkcja tworząca naszego ciągu. Tak, a po prawej stronie no, będziemy dostawać tą funkcję tworzącą, ale trochę poprzekształcaną. Zróbmy to sobie powoli. Ta kolumna sumuje nam się do Po wszystkich n-ach większych równych od 0. No i teraz co będzie stało przy an? Przy an widzimy, że stoi x w potędze o 1 większej niż n, czyli x do n plus pierwszej. Nie jest to jakieś super widoczne może tutaj, ale widzimy, że dla a0 mamy x do pierwszej, dla a1 mamy x do kwadratu, czyli dla wszystkie te wyrazy an nam wystąpią i x będzie stał w potędze o 1 większej przy nich. No dobra, kolejna kolumna sumuje nam się do 2an x do n plus drugiej. Kolejna kolumna to po prostu szereg geometryczny 2 do n tej x do n tej. No i kolejna kolumna tutaj to jest po prostu zwykły x. Dostajemy takie równanie, no niestety musimy je sobie jeszcze trochę poprzekształcać. Poprzekształcamy je sobie. Ja może najpierw przepiszę. Przepiszę, ale może od razu zwinmy to sobie do funkcji tworzącej. To, co mam po lewej stronie, to jest funkcja tworząca ciągu an. Będziemy ją oznaczać jako a od x. Funkcja tworząca ciągu an. No i teraz kolejny element to jest no zasadniczo ta funkcja tworząca, tylko przemnożona jeszcze przez x. Jak wyciągniemy x przed tą sumę, to mamy x a od x. Dalej mamy teraz, jak sobie wyciągniemy 2x kwadrat przed tą sumę, to z kolei też dostaniemy funkcję tworzącą. Dalej dostajemy ten szereg geometryczny, który jest równy 1 przez 1 minus 2x, tak jak już mówiliśmy na początku. No i potem mamy jeszcze tego samotnego x. Musimy to sobie poprzekształcać, więc zakrywam resztę. Przekształćmy. A od x, wszystkie wyrazy a od x przeniosę na lewą stronę. Będę miał wówczas a od x 1 przemnożone przez 1 minus x minus 2x kwadrat. A po prawej stronie mam 1 przez 1 minus 2x plus x. Prawą stronę może sobie zwinę najpierw. Sprowadzę sobie do wspólnego mianownika ten ułamek i ten wolny wyraz, czyli to będzie 1 plus x minus 2x kwadrat. Zwróć uwagę na to, że to nie jest to samo, co mamy po lewej stronie. Tu te wyrażenia się różnią. Tak. No i teraz jeszcze podzielimy przez to, co mamy po lewej stronie. 1 plus x minus 2x kwadrat podzielone przez 1 minus x minus 2x kwadrat 1 minus 2x.
No i to właściwie już znaleźliśmy wzór na funkcję tworzącą, ale to, co jeszcze nam się zaraz przyda, to przekształcenie tego mianownika, żeby on się składał właśnie z takich ładnych nawiasów w postaci 1 minus coś razy x. Da się to zrobić i często jest to trudniejsze niż tutaj. U nas w tej sytuacji jest to dość proste, bo patrzymy sobie na ten lewy nawias. Po prawej stronie już mamy jeden nawias. Po tej stronie mamy taki nawias stopnia, wielomian stopnia drugiego. No jak sobie popatrzymy, to widzimy, że minus 2 i 1 to mogą być tym rozbiciem. Może to nie było do końca jasne, ja już piszę, o co mi chodzi. Możemy sobie ten lewy nawias rozbić na 1 minus 2x i 1 plus x. No i widzimy, że rzeczywiście wtedy przy x do pierwszej potęgi będzie stało minus 1, a przy x do kwadratu będzie stało minus 2, czyli będzie się zgadzało, czyli dostajemy coś takiego, a to z kolei w mianowniku dwa razy mamy ten sam nawias, więc go zwiniemy. 1 plus x minus 2x kwadrat mamy podzielone przez 1 plus x, 1 minus 2x do kwadratu. No dobra. No dobra, i tu po tych wszystkich obliczeniach mamy nasze drugie osiągnięcie. Wiemy już, jak wygląda funkcja tworząca. A od x wygląda tak: 1 plus x minus 2x kwadrat podzielone przez 1 plus x, 1 minus 2x do kwadratu. No dobra, te kartki mogę już wyrzucić. Te kartki mogę już wyrzucić. I przechodzimy dalej. Wiemy już, jak wygląda funkcja tworząca, więc to, co teraz jest naszym głównym celem, to dowiedzenie się, wyciągnięcie informacji z tej funkcji tworzącej, jak wygląda zatem ciąg. I to, co teraz zrobimy, to rozbijemy sobie tą funkcję wymierną, którą mam po prawej stronie, czyli wielomian podzielony przez wielomian, rozbijemy sobie na ułamki. W jaki sposób? Na jakie ułamki, to jest najważniejsze. Na takie ułamki, które wiemy, jak rozwinąć w szereg. Więc mamy sobie a od x, 1 plus x minus 2x kwadrat podzielone na 1 plus x, 1 minus 2x do kwadratu. I teraz to, co będziemy chcieli, to będziemy chcieli sobie to rozbić na następujące ułamki. A przez 1 plus x, plus b przez 1 minus 2x. I zasadniczo jak teraz mamy tutaj w mianowniku różne nawiasy, czyli mamy 1 plus x, 1 minus 2x, nie wiem, powiedzmy 1 plus 4x, no to wówczas dla każdego po prostu byśmy mieli dokładnie taki jeden ułamek, dla każdego nawiasu w mianowniku. Tutaj mamy jeden z tych nawiasów jest w wyższej potędze, a zatem dla niego w drugiej potędze, a zatem dla niego będziemy mieć dwa ułamki. Po pierwsze będziemy mieć ułamek 1 minus 2x, a po drugie będziemy mieć jeszcze ułamek 1 minus 2x do kwadratu. Czyli staramy się rozbić naszą funkcję wymierną na ułamki, które w mianowniku mają te nawiasy, które mamy tutaj w mianowniku. I teraz jak one występują pojedynczo, to po prostu dla każdego nawiasu dostajemy jeden ułamek, a jak który występuje w wyższej potędze, no to wówczas piszemy po pierwsze to w pierwszej potędze, potem w drugiej potędze, jak występuje w jeszcze wyższej, na przykład trzeciej, to piszemy ułamek dla pierwszej potęgi, dla drugiej i ewentualnie dla trzeciej. No dobra, wpisałem tutaj ABC, no bo nie wiem, jak rozbić to, ale to nie jest trudne, bo zasadniczo teraz wystarczy, że rozwiążemy następujące równanie na wielomiany, czyli po prostu sprowadzamy sobie to do wspólnego mianownika i dostaniemy wówczas równanie na ABC, na ABC. Jakie to równanie jest? Sprowadźmy sobie to do wspólnego mianownika. Mamy a razy 1 minus 2x do kwadratu plus b 1 plus x 1 minus 2x 1 plus x 1 minus 2x plus c, c wystarczy przemnożyć przez 1 plus x. No i teraz to ma być równe temu licznikowi tutaj, czyli 1 plus x minus 2x kwadrat. No tak, no a skoro to jest, przyrównujemy dwa wielomiany, to dwa wielomiany są równe, jeżeli współczynniki przy wszystkich potęgach, przy każdej potędze są równe, a zatem dostaniemy z tego trzy równania na współczynnik przy x do 0, czyli a plus b plus c jest równy 1, na współczynnik przy x do pierwszej, no to dostaniemy tutaj jakiś współczynnik przy a, jakiś współczynnik przy b, tutaj dostaniemy 1 razy c i to będzie równe 1. I potem przy kwadratach też popatrzymy sobie na współczynniki i dostaniemy trzecie równanie, będziemy mieć trzy równania z trzema niewiadomymi. No dobra, no to bierzmy się za to.
AC jest równe 4, czyli znaleźliśmy to nasze rozbicie. Więc możemy wrócić do naszej kartki naszych wielkich osiągnięć i wpisać zatem nasze kolejne duże osiągnięcie. A od x wiemy, że jest w postaci 2 przez 1 plus x plus minus 5 przez 1 minus 2x plus 4 przez 1 minus 2x do kwadratu. No dobra. No dobra, czyli nie dość, że wiemy już, jak wygląda funkcja tworząca tego ciągu, to jeszcze ją rozbiliśmy na takie ładne ułamki. I to, co teraz jest kluczowe dla nas, to to, że te ułamki bardzo ładnie się rozwijają. W jaki sposób się rozwijają? Otóż mamy następujący wzór. Wzór wygląda tak. 1 przez 1 minus, napiszę bx do k tej, odpowiada sumie po n większym równym od 0 n plus k minus 1 po k minus 1, współczynnik dwumianowy, b do n tej, x do n tej. Ok, to jest nasz wzór, to jest nasz ważny wzór, który musimy zapamiętać, sobie zapisać. On mówi właśnie dokładnie o tym, jak każdy z takich ułamków, widzimy, że każdy z takich ułamków się łapie na tą postać. I teraz każdy z takich ułamków jak rozwinąć do szeregu. Ja dzisiaj nie będę tłumaczył, skąd się to bierze, wytłumaczę to następnym razem. Dzisiaj pokażę tylko ten wzór i przyjmiemy go za prawdę objawioną. No dobra, a co to dla nas oznacza? Dla nas oznacza to, że nasza funkcja a od x teraz rozwiniemy sobie. Mamy 2 przez 1 plus x, czyli tak naprawdę tutaj to jest nasz ułamek, ten ułamek pomnożony przez b dla k równego 1 i dla b równego minus 1. Więc teraz podstawiając do naszego wzoru dostajemy sumę po n większym równym od 0. No i teraz dla k równego 1 mamy n plus 0 po 0, n plus 1, n plus 0 po 0 to oczywiście 1, więc dostajemy po prostu b do n tej, b, tak jak powiedziałem, jest w tym wypadku minus 1, czyli dostajemy minus 1 do n tej, x do n tej. To jest pierwsze. Aha, jeszcze zapomniałem o dwójce, bo miała być tu dwójka, cały ten ułamek jest przemnożony przez 2.
Dobrze. Drugi szereg rozwija nam się po prostu do, zresztą go już widzieliśmy, rozwija nam się po prostu do 2 do n x do n t. I tak samo możemy skorzystać z tego wzoru, ale akurat tutaj to jest proste, więc nie musimy korzystać z tego wzoru. Jeszcze mam minus 5, więc tutaj sobie zmienię ten plus na minus 5. No i dostajemy jeszcze trzeci szereg. 4 razy dostaniemy trzeci szereg. I tutaj już użyjemy tego wzoru naprawdę. B mamy 2, B mamy 2, K mamy 2, czyli dostaniemy tutaj n plus 1 po 1, n plus 1 po 1 to jest n plus 1 i 2 do n tej x do n tej. No dobra, czyli zasłaniając na chwilę kartkę naszych osiągnięć, dostajemy, że nasza funkcja tworząca ma postać 2 razy minus 1 do n tej minus 5 razy 2 do n tej plus 4n plus 1 razy 2 do n tej i to wszystko stoi przy x do n tej. Przekształcając jeszcze odrobinę dalej, dostaję, że tutaj mam sobie 2 do n tej, tu mam minus 5, a tu mam plus 4 razy n plus 1, więc to mogę sobie uprościć. Mam 2 razy minus 1 do n tej i teraz mam plus i teraz 4n minus 1, jeżeli się nie pomyliłem, 4n minus 1, nie chyba dobrze, razy 2 do n tej i to stoi przy x do n tej. Ok, a skoro a od x jest funkcją tworzącą naszego oryginalnego ciągu, to znaczy, że to, co stoi przy x do n tej, to jest an. Czyli właśnie w tym momencie znaleźliśmy an. Przepiszmy sobie na kartkę. An to 2 razy minus 1 do n tej plus 4n minus 1 razy 2 do n tej. No dobra. A zatem rozwiązaliśmy nasze zadanie. Mieliśmy początkowo równanie rekurencyjne. To równanie rekurencyjne, z tego równania rekurencyjnego najpierw zrobiliśmy takie ogólne równanie rekurencyjne, a potem je sobie podsumowaliśmy po wszystkich n i dostaliśmy równanie na funkcję tworzącą. Rozbiliśmy mianownik na ładne nawiasy, a potem rozbiliśmy sobie całą tą funkcję wymierną na następujące ułamki, które w mianowniku mają dokładnie te nawiasy, jakie mieliśmy tam. Jako że jest druga potęga, to dostajemy nawias taki ładny oraz nawias podniesiony do kwadratu. I teraz, korzystając z tego wzoru, który pokazałem, rozwijamy sobie tą funkcję Rozwijamy sobie te ułamki w szeregi i dostajemy, ile jest równe an. Możemy jeszcze kontrolnie sprawdzić, czy się zgadza. Jeżeli nie będzie się zgadzało, to ten fragment wytnę. Mam nadzieję, że się zgodzi. Sprawdźmy dla n równego 0. Dla n równego 0 wychodzi 2 razy minus 1 do zerowej, czyli 2 plus minus 1 razy 1, czyli minus 1 razy 1, czyli wychodzi nam 1 i to dokładnie jest tyle, co miało wychodzić, czyli się zgadza. Dla n równego 1 mamy 2 razy minus 1 do pierwszej, czyli mamy minus 2 plus 4 minus 1, 3 razy 2 do pierwszej, czyli 2, czyli wyszło nam minus 2 plus 6, czyli wyszło nam 4, czyli wyszło nam dokładnie tak, jak miało wyjść. Wszystkie te kroki były ogólne, no czasem tutaj oczywiście korzystałem z tego, że mam trochę prostszy przykład. To, co się często zdarza, to że tutaj niestety wychodzą jakieś pierwiastki, w skrajnym przypadku mogą wyjść liczby urojone, ale to rozbicie da się zawsze znaleźć. Tutaj też to rozbicie da się zawsze znaleźć, jeżeli właśnie w niektóre nawiasy ewentualnie weźmiemy w wyższych potęgach, no a potem rozwinięcie jest bezpośrednio z wzoru. Na tym kończę i dziękuję za uwagę.